W dzisiejszym odcinku zmierzam tam, w ten punkcik. Chciałem wam pokazać dzisiaj coś takiego. Może wam się akurat spodoba jako atrakcja. Jestem w Rabsztynie koło Olkusza. A to dzisiejsza moja atrakcja wam do pokazania. Pokażę, co tutaj w zameczku, obok zameczku. Zapraszam do oglądania. Tutaj przed zamkiem znajduje się duży, bezpłatny parking. Tam mamy drogę. W prawo, w tamtą stronę mamy na Olkusz, w lewo na Wolbrom. Trasa pieszo-rowerowa. Zamek Rabsztyn. Należy do warowni tworzących szlak Orlich Gniazd. Jego początki sięgają XIII wieku. Prawdopodobnie założycielem zamku był rycerski ród Toporczyków z Morawicy pod Krakowem. W ciągu następnych wieków zamek z niewielkiej twierdzy obronnej był rozbudowywany. Czasy świetności przypadają na pierwszą połowę wieku XVII, kiedy to istniała już część pałacowa utrzymana w stylu renesansu wawelskiego. Zamek został w dużej mierze zniszczony w 1657 roku przez wojska szwedzkie. Dziś ruiny, które zostały poddane zabiegom konserwatorskim i częściowej rekonstrukcji, tworzą malowniczy obiekt chętnie odwiedzany przez turystów. Na zwiedzających często czekają rycerze z zabawami, grami historycznymi. Po zamku oprowadzają przewodnicy. Dostępna jest również aplikacja z autoprzewodnikiem. Z wieży widokowej rozpościera się piękna panorama. Tu mamy następną atrakcję obok Zalew Wolbromski i Pustynia Błędowska, Róża Wiatrów. Zapraszam do jego filmu wcześniej. Olkusz. Też film jest. A ja idę zobaczyć tutaj wokół zamku, jak to wygląda, żeby wam to pokazać. Jak widać po śladach, od tej strony nikt nie wchodził na zamek. Tutaj z tyłu zamku jest droga. Jak widać, nikt tędy nie szedł. Idę, toruję drogę. I tutaj zaraz widzę, w lesie jest park linowy zrobiony. Wiadomo, nikogo nie ma. Wybieram takie godziny.
Idzie brak turystów. W parku linowym raczej nikogo się nie można w zimę spodziewać. Tutaj widać tylko ślady zwierząt. Ten park to ja nie wiem, czy on tu jest. Na pewno musi być płatny, nie ma żadnej tabliczki. Trasa szkoleniowa, sprzęt asekuracyjny, czyli tam gdzieś jest informacja. Tam jest początek. Dość wysoko, fajne i widać, że dopiero co zrobione. A ja tutaj wspinam się, żeby zameczek z boczku pokazać, co jest przy, w, obok. No więc troszkę mi tu zajmie. A nie jest nisko. Dzisiaj mam buty dobre, to można iść. Fajny śnieg. No i się wyłania już powoli. Tu już ślady są. Słoneczko. Fajnie akurat. Słoneczko idzie. Można chodzić. Nie widzę nikogo przy ani na zamku. A tutaj to jest chyba jakaś fosa, mościk. Przejdziemy na drugą stronę. Tam jest piękny lasek. Tam pójdziemy zaraz po zamku. Coś wam tam pokażę. Jedno autko jest. Jest informacja, że jest park linowy. Trzeba mieć dobre buty, żeby się nie ślizgały. A, teraz cyk zdjątko. Fajnie. Troszkę na mostek, troszkę na ten. Zdjęcia wiadomo, na Instagramie można zobaczyć. Na Facebooku. Tam na wprost, w tym lesie. Tam dalej też są skałki. Taki punkt widokowy, można sobie tam wejść. I będzie rzut na zamek.
Zobaczymy, ile wejście kosztuje. Nagram wam tutaj coś, jak będzie otwarte. Wejście na zamek. No i ładnie odrekonstruowane. Nie wiem, czy to prywatna osoba wykupiła i się tym zajęła, bo to bardzo niszczało. Widzę kłódkę. To więc raczej nie pozwiedzamy. Co tu pisze? Rabsztyn 24. Budowę murowanego zamku na Kruczej Skale. Rabstein. Na początku XIV wieku. Tradycja wiąże z rodem Toporczyków. Pod koniec XIV wieku zamek był już w posiadaniu Leliwitów Melsztyńskich. W połowie XV wieku staje się siedzibą starostwa niegrodowego i przechodzi w ręce Tęczyńskich. No, Tęczyńscy, jak robiłem film z Czernej, Agnieszka z Tęczyńskich, i jeszcze nazwisko tam jest dwuczłonowe, podarowała tam ten klasztor. To więc dość zamożni widzę byli tutaj, że i tamten zamek, i tutaj lubili zamki. Tęczyński, którzy go remontują, rozbudowują. Kolejnymi starostami na Rabsztynie w XVI wieku zostają Bonerowie, a na początku XVII Zygmunt Myszkowski, który odbudowuje do gotyckiego zamku renesansowego pałac z 40 komnatami. Tu jest tak napisać, gdzie nie za bardzo można się odczytać tymi. Spalony i ruiny zamku Rabsztyn. Budowę murowanego zamku na Kruczej Skale na początku XIV wieku tradycja wiąże z rodem Toporczyków. Pod koniec XIV wieku zamek był już w posiadaniu Leliwitów Melsztyńskich. W połowie XV wieku staje się siedzibą starostwa niegrodowego i przechodzi w ręce Tęczyńskich, którzy go remontują, rozbudowują. Kolejnymi starostami na Rabsztynie w XVI wieku zostają Bonerowie, a początek XVII wieku Zygmunt Myszkowski, który odbudowuje do gotyckiego zamku renesansowy pałac z 40 komnatami.
Spalony i ograbiony przez Szwedów w czasie potopu w 1657 roku, nie odzyskuje już nigdy dawnej świetności. Pod koniec XVIII wieku opuszczony, opada stopniowo w ruinę, której dopełnieniem staje się upadek wieży górnego zamku w 1901 roku. To jest historia tutaj tego zamku. Tęczyńscy przewijają się też przy klasztorze w Czernej, gdzie tam kręciłem film. Niejaka pani Agnieszka tam podarowała cały ten dobytek. Tu widzę, Tęczyńscy też przechodzą przy tym zamku. To więc zamożni ludzie i lubiący zamki. Fajnie, poznaje się fajne nowe tematy. No nic, do zamku nie wejdziemy. Przejdę jeszcze tu wokół. Pokażę wam jeszcze tutaj jedno miejsce i pójdziemy sobie tam jeszcze zobaczyć na dół. Fajne widoczki, panorama fajna. Tutaj dron elegancko by się przydał, ale nie ma. O, ładnie. A tutaj mamy ujątko z rogu zamka. Może z rogu zamku. Ładne tutaj jest. Tu mamy rozpiskę dotyczącą parku linowego w Rabsztynie. Trasa zielona 30, niebieska 35, dwie trasy 60. Ceny są, jak to wygląda. A ja idę tam do lasku, zobaczymy, co tam w lesie ciekawego możemy zobaczyć. I tam za tymi drzewami jest mój cel, który zaraz wam pokażę. Jestem w pobliskim lasku naprzeciwko zamku Rabsztyn i niedaleko mamy coś takiego. Niewielki otwór, a w środeczku cieplutko i matka natura, proszę. Mamy piękne sopelki. Na ziemi woda zamarzła. Zrobiła takie fajne bańki.
Taką grotę mamy. Pięknie tutaj jest. I tutaj z tej strony, tam się ciągnie w boczek. Nie mam latarki, żeby wam oświetlić. I w dół, i do góry. I to za darmo, nie trzeba daleko jechać. Można sobie takie rzeczy zobaczyć. Fajnie, cieplutko. Oprócz tego troszeczkę zwierzyny tutaj biega. Można sobie spotkać. Ja nie zdążyłem uwiecznić 3 sarenki. A więc naprawdę fajnie tutaj można skorzystać za darmowej atrakcji. Niedaleko. Dzisiaj zameczek zamknięty. Nie będę wchodził do środeczka. Ale może kiedy indziej się jakoś tutaj wejdzie. Zobaczymy. Teraz idę do restauracji przyzamkowej. A teraz dotarłem do karczmy na Podzamczu. Jak widać, obiekt piękny, ekologiczny, cały dach w panelach. Widzicie, o. To jest tutaj taki budyneczek piękny. Parking jest. I obok mamy następny lokal. Tam o, prześwituje zamek. A mogłem przez podwórko przejść tutaj, bo ja z tamtej strony szedłem. Była droga, ale naokoło przeszedłem. Tu mamy drugi parking. Karczma zajazd Podzamcze. I tu mamy dwa lokale pod różnego rodzaju imprezy. Altanka piękna. Budyneczek nowy, świeży, fajny. O. No i z tego miejsca wiadomo, jak to bywa, czas zakończyć króciutką wycieczkę. Zachęcam do oglądania i do następnego.